Drugi to film Hel Kingi Dębskiej. To historia psychiatry Piotra, w tej roli niesamowity zupełnie Paweł Królikowski, znany telewizyjnej publiczności z roli Kusego w serialu Rancho. Historia psychiatry, jak się wydaje na początku idealnego, który rozumie swoich pacjentów, ma dla nich morze cierpliwości, spokój i empatię. Do jednego z nich mówi na przykład: jestem takim samym wariatem jak pan i dlatego tak często się widujemy. Niektóre dialogi od tak po prostu zacytowane mogą się wydać komuś, kto filmu nie widział, zaczynem niezłej komedii, bo jak inaczej odebrać taką przemowę Piotra do pacjentów w czasie terapii grupowej. Ja bym bardzo prosił, żeby osoba, która wyjada rybki z akwarium, znalazła sobie inną rozrywkę. One nie są jadalne. Ale film Hel nie ma z komedią nic wspólnego. Na początku widzimy Piotra radzącego sobie świetnie z pacjentami i pozostającego w udanym związku z partnerką młodszą od siebie, czeską reżyserką Hanką. Oglądamy to jego niezłe życie, ale czujemy, że za chwilę coś zacznie pękać, tylko nie wiemy co. Ja bardzo lubię w kinie ten rodzaj napięcia, takie niespieszne przeczucie katastrofy. I rzeczywiście zaczyna się. Najpierw do szpitala, w którym Piotr ma dyżur, w którym pracuje, zostaje przywieziony w stanie zapaści jego dwudziestoletni syn, nafaszerowany narkotykami. Syn, z którym Piotr od wielu lat nie miał kontaktu. Odratowuje syna i próbuje też ratować zerwane z nim więzi. Potem dowiadujemy się, że prawdziwy problem z narkotykami ma sam Piotr. Bierze od dwudziestu lat i ma za sobą wiele wzlotów i upadków w walce z uzależnieniem. Kinga Dębska skonstruowała tę postać, a Paweł Królikowski ją pokazał w sposób naprawdę wstrząsający, bo bardzo prosty, to znaczy bez jakiegoś szarżowania, bez patosu, bez ckliwości, a zagrał to tak, że wręcz fizycznie czujemy ból, który targa uzależnionym od narkotyków lekarzem i dokładnie rozumiemy, co się dzieje w jego psychice. Naprawdę znakomita rola Pawła Królikowskiego. I w ogóle świetny film, także z dobrym drugim planem, bo pełnym charakterystycznych postaci pacjentów doktora Piotra. Młodej dziewczyny na przykład, która się w doktorze kocha i wciąż ma dla niego propozycje erotyczne, na które Piotr reaguje w taki sposób bardzo normalny, bez urażania jej godności. Jest też pacjent, który lubi właśnie wyjadać rybki z akwarium, grany świetnie przez Bartłomieja Topę. I znakomity jest też Lesław Żurek jako syn głównego bohatera. Zresztą wątek psychologicznej kotłowaniny między ojcem a synem jest jednym z najbardziej wstrząsających wątków w tym filmie. Tam jest taka scena, kiedy ojciec udający się na odwyk w jakimś dalekim ośrodku w górach jest odprowadzony na dworzec przez syna, tego syna, który ciągle nie wie, czy ma ojca odrzucić, czy zaakceptować. Ta scena na dworcu jest zagrana przez Lesława i Żurka, Żurka i Pawła Królikowskiego, także czujemy szarpanie w sercu. I do tego wszystkiego jeszcze muzyka debiutującego w kinie młodego kompozytora Marcina Kuczewskiego. Dyskretna, ale nie nazbyt dyskretna, nie jest tylko tłem. Moim zdaniem działa tak, jak dobra muzyka filmowa powinna działać. Nie odwraca uwagi od tego, co się dzieje na ekranie, ale subtelnie podkreśla akcje i przeżycia bohaterów.
Proszę zapamiętać to nazwisko. Marcin Kuczewski, nowe nazwisko w świecie muzyki filmowej, autor muzyki do znakomitego filmu Kingi Dębskiej Hel.